Siemano, to jest strony pracownik Żabencji, a dzisiaj nagramy sobie odcinek kolejna, trzecia część z szawarmy. Tak, no i mamy klienta, ale patrzcie. 1 z 2.
You just shut the window on me, I'll remember that.
No co to ma być? No co to ma być, widzowie? Jak mi się oni wytłumaczą z tego? Patrzcie. Aha, nawet znikło. Dobra, zaraz inspekcja. Maciek.
One shawarma, please, yeah, and make it quick.
Maciek, no.
Everything feels slow today. Like my brain is floating. Just give me the warm one.
A to normalne. Chyba. O, tak, normalne. Dobra. Panie? A. A. A!
Hey, wait. Don't do that, I can't think like this.
Precz demonie. Co to było? Inspekcja. Nie trzeba.
One shawarma. Come on, make it fast.
Co to ma być?
Sure, that would be 150.
No, ja mam szybko jeszcze zrobić.
Can I ask you something? Where do you wash your hands and go to the bathroom? Never mind, I don't want to know that.
Dobra, nie pytam. Nie, proszę pani, ja pani nie odpowiem na to pytanie. Densy maczka poszły na kobietę. Densy, densy. No zaraz inspekcja.
Here you go.
Finally.
Inspekcja, idziemy.
Thanks, I was starving.
Kusi mnie zobaczyć. Tak, kusi mnie zobaczyć. Już po inspekcji. Dobra. Szybka inspekcja. Czy mi się wydaje, że on urósł? Chyba. Dobra, czekamy, czekamy. Idzie ktoś, idzie. Idzie tam ktoś. Idzie ktoś. Chyba. Tak. Dobra. Ja chyba wiem, kto to jest. Ale tak chyba będzie takie tutaj pan, który się pyta.
Hello again, one shawarma please.
Jak
Weren't you here before?
ciekawe może dlaczego się widzieliśmy.
Before, yes, before. It tasted warm. I like that.
No, tak widzowie. Tak ma się sytuacja.
You forgot to finish my order?
Super, że skończyła twoją obsługę, ale panie, pan się popatrz na twoją twarz.
It's alright. I remember for you.
No, dosłownie było widać to teraz. Czemu jest tak sama anomalia to są? No, a, wiem dlaczego masz same anomalie. Ustawiłem typ, że jest bardzo dużo anomalii. No to ciekawe.
One for Bin.
Kia fast.
Co to?
Dilfst FM.
No. Tak, ach, ten spokojny dzień. Ach, ten spokojny dzień na Podlasiu. No ja nie robię panu lawasza. No idź sobie, panie.
Paths as you said.
No. Idzie.
Kafus Akind.
Dobra, mamy to. Ją, ją, ją.
Nopus white couch.
A jaki nopus? Ej, jak ja to czytam? Am, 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 nam, nom, am, am, myślnik, am, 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 om, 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 om. Jak ja to rozumiem ten język? Am, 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 am. Am fantastic, bombastic, am, am. Dobra.
One shawarma, please.
Jedno szawarma.
Don't cut it in half though. I've only got one hand to hold it.
Fair enough.
Normalna.
See, problem solved. Food first, worries later.
Please make the payment.
Dobra. Gites majonez. Luzik albo łuzik z nią. No.
Hot and ready.
Gorąco i gotowo.
Perfect, nothing's stopping me tonight.
Dobra. Może ta osoba nie ma ręki po prostu, bo miała jakiś wypadek albo się tak urodziła. No i... Nie. No i jest dobrze. Mówiłem. No. Czekamy na kolejnego klienta. Czekamy, czekamy.
One shawarma, please.
Long day.
My head hurts.
Do widzenia.
Keep feeling pressure on one side.
Ach, ten spokojny.
I waited long enough.
Ach, ten spokojny dzień na Podlasiu.
My head is splitting and you just stand there.
Tak, widzowie. Ten, co się bawi nożyczkami. Ach, ten spokojny dzień na Podlasiu, tym biednym. Tym na Podlasiu jednym, jednym. Ach, te Podlasie. Ma. Nie wiem, czy on w ogóle mnie nawyższa się słyszy. No, pijany idzie. Musiał mieć mocną imprezę chyba. Musiał mieć mocną imprezę. Tak, widzowie.
Hiya, one shawarma. Training is nothing without food.
Do widzenia.
Alright, that will be 150.
What, you close the window before I eat? How can a warrior train without shawarma? This is a dishonor.
Dobra, no i co mówicie. Czekamy, czekamy. Dobra. Idź, idź, panie.
Oh, shawarma, now.
To Mini Mike.
And soda too. Don't screw it up.
Anything else?
Nah, that's enough. Make it fast, I'm starving here.
The soda is 50, total 200.
Mini Mike z ekipy. Dobra, normalne. No, jestem chyba dobry w tą grę, mi się wydaje. Robię obroty. Robię perfekcyjne obroty. Dobra. Dobra, zrobię jeszcze shawarma. Bo... O, soda, soda. <laughs> Nie pytajcie. Bo psi.
Here you go.
Dobra, oto do ciebie.
Finally. Thought I'd starve out here.
Dobra, urośnie nasz grzybek.
At least I didn't mess it up.
Ja tego inspektora, jak on tutaj tak rośnie, to ja go nazwałem grzybek. Tak grzyby rosną. Dobra, jest dobrze. I niech ktoś idzie. Ja się wystraszyłem, że jakaś anomalia dzieje, to ta osoba.
I can feel my head. One shawarma, please. Make it warm.
Proszę pana, widzi pan siebie? Do widzenia. Miłego spokoju w niebie.
I only lost my head. I can still eat.
Ciekawe jak. Dobra. Dobra. Poszedł sobie. Dobra, czekamy, czekamy. Dobra, idzie ktoś czy nie?
Oh, excuse me, what do you want?
Co to?
Shawarma, now.
That will be 150, please.
Dobra.
I was so hungry and this is what you do to me. Fine, you'll see what it means to ignore me.
No, Szreku. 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 Ale Szreku, na ci tylko nie obsłużyłem. Ale no Szreku, no co ci zrobiłem? A. Super. No super, widzowie. Dobra, naprawiamy. Czemu to był dźwięk takiej rakiety, która wystartowuje z jakiegoś kosmosu? Dobra. Dobra, szukamy. Dobra, widzowie, wiecie co? Chociaż czekajcie. Pomyślmy sobie. Po co ja się zatrudniłem w tym kraju? No wiecie co, widzowie, po co? Tylko, no.
Sup, one shawarma and a soda.
No. Po to tylko, co?
Sure, that'll be 200.
Grzesiu Hot.
Make it quick, I don't have all day.
Grzesiu Hot. Dobra, to wiecie co, to wszystko jest na ten odcinek. I to już, jak chcecie więcej odcinków z takiej gry na Robloxie, to piszcie w komentarzach. To wszystko na ten odcinek, więc tam no. Pamiętajcie, subskrybujcie mój kanał, dawajcie suby, wszystko róbcie. Piszcie komentarze, dobra, i to wszystko na odcinek, bye.